To jest S P C Gear GEM Plus, czyli najnowsza myszka z gamingowego odłamu firmy Silentium P C, która to podbiła jakiś czas temu serca wielu osób z naszej grupy swoim modelem Leaks. Tym razem wypuścili oni myszkę o budowie zamkniętej, symetryczną i co bardzo ważne, pozbawioną tego charakterystycznego podziurawienia, natomiast cały czas bardzo lekką. Sporo z Was myślę, że jest ciekawa tego gryzonia przez hype, jaki S P C zdążyło przez ostatnie kilka tygodni na niego zbudować, dlatego dziś w odcinku po kilkunastu dniach spędzonych z tym symetrycznym, całkiem dobrze wykonanym i musicie mi uwierzyć ultra lekkim gryzoniem, postaram się powiedzieć Wam, co o nim na pierwszy rzut oka sądzę. A zaczniemy sobie ten materiał oczywiście od unboxingu. Mysz jest zapakowana w dokładnie takie samo plastikowe pudełko, w jakie zapakowane przychodził do nas model Leaks, do którego chcąc nie chcąc będę ją bardzo często w tym materiale porównywał, bo są to po prostu bliźniacze myszy. Czyli mamy tutaj charakterystyczne odpakowywanie z czterema takimi zapięciami. Bardzo mi się to pudełko podoba, bo może być wielokrotnego użytku, po prostu możemy w nim transportować tę myszkę, a sama mysz prezentuje się, moi drodzy, tak. Jest podobna rozmiarowo, może troszeczkę większa, e, od modelu Leaks i oprócz samego gryzonia w zestawie mamy również oczywiście instrukcję obsługi oraz zestaw naklejek wraz z teflonowymi ślizgaczami, które możemy sobie wymienić z dołu tej myszy, jeżeli nam się zużyją, co w sumie wychodzi naprawdę mega na plus, jeżeli chodzi o tego gryzonia. Bo czekajcie, pokażę Wam coś. Tutaj możecie zobaczyć mojego Logitecha G pięćset dwa, który z czasem, e, niestety się mocno zużył i tutaj widzicie, jak te teflonowe ślizgacze wyglądają po kilku latach, także dobrze, że możemy je sobie tutaj wymienić. Sama mycha, jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenie, jest wykonana naprawdę z przyjemnego w dotyku plastiku. Nie jest po bokach w ogóle gumowana, jest to czysty plastik, natomiast jest on z takim charakterystycznym dla S P C wytłoczeniem w trójkąty. Ładnie to wygląda i w sumie całkiem dobrze się trzyma. Jest to oczywiście gryzoń symetryczny, wykonany w naprawdę dosyć stonowanym designie w porównaniu do innych myszek gamingowych, które możemy zakupić i widać tutaj praktycznie od razu, że jest to mysz projektowana z dosyć mocnym esportowym zacięciem. Z dołu mamy bardzo podobne wytłoczenie w dziurki jak w modelu Leaks, natomiast góra całkowicie się od niego różni. Całość tej konstrukcji jest oparta o naprawdę solidny fundament w postaci stosunkowo nowego sensora PixArt trzy trzy siedem zero o kosmicznej wręcz czułości dziewiętnastu tysięcy D P I. Ale, ale, jak pewnie już bardzo dobrze wszyscy wiecie, nie oszukujmy się, to nie D P I decyduje o tym, czy mysz prezentuje zadowalające osiągi i z nim jest troszkę, jeżeli ktoś by nie wiedział, o co chodzi, jak z megapikselami w aparatach. Ten telefon ma ich sto osiem, ten aparat ma dwanaście, ale no wszyscy raczej dobrze wiemy, że dwanaście w tym aparacie zrobi znacznie lepsze zdjęcie niż sto osiem w tym. Niemniej jednak producent, pakując do tej myszki tego typu sensor, zrobił naprawdę bardzo dobry ruch, bo poza naprawdę wysokim D P I ten sensor może się pochwalić również znacznie bardziej ważnymi, szczególnie w gamingu, statystykami. Lift off distance, czyli odległość, w jakiej mysz musi się znajdować od blatu bądź innej powierzchni, żeby zaczęła łapać po prostu nasze ruchy, w tej myszy jest regulowany i może wynosić od jednego do dwóch milimetrów, gdzie standardem branżowym, na przykład w Leaks Plusie, mogliśmy zauważyć L O D, LODA w postaci od dwóch do trzech milimetrów. Widać przez to w tym numerku zdecydowanie takie, można powiedzieć, esportowe zacięcie i przygotowanie myszki na naprawdę szybkie poruszanie się po podkładce. Poza tym, co mnie osobiście kupiło, error rate tego sensora, e, jest klasyfikowany na zaledwie pół procenta, gdzie w Leaks Plusie, do którego, jak mówiłem, będę często się porównywał, standardowym wynikiem było około procenta jednego, czyli sensor raportuje tutaj dwa razy mniej błędów. Ale oczywiście do działania myszy nie wystarczy sam sensor, Musimy jeszcze w coś klikać. W przypadku tej myszki pod fizycznymi przyciskami mamy zastosowane przełączniki Kailh G M osiem zero, które to bardzo satysfakcjonująco klikają, a po wpisaniu ich nazwy w Google wyświetlają się filmy o tytule na przykład najlepsze przełączniki, na które możesz wymienić swoje. Musicie wiedzieć, że nie lubię naprawdę być zbytnio entuzjastyczny wobec takich opisów, ale naprawdę ciężko jest znaleźć o tych przełącznikach złe słowo. Także tutaj zarówno z moich odczuć, jak i z odczuć innych recenzentów, którzy sprawdzali te przełączniki, nie ma się absolutnie do czego przyczepiać. Jak widzicie, generalnie większość specyfikacji tego gryzonia dosłownie krzyczy słowem e-sport i w przypadku tego modelu, który jest notabene pierwszą pełną, można powiedzieć, myszką wydaną przez polskiego producenta, nie mogę zaprzeczyć, że nie oszczędzali oni na komponentach. Jezu, konstrukcja tego zdania była trochę zawiła. Chodzi mi o to, że to, co jest w środku tej myszy, wydaje mi się absolutnie z najwyższej półki. Ale dobra, specyfikacje to jedno, a wrażenia z użytkowania to moim zdaniem zupełnie inna rzecz i myślę, że to one są tak naprawdę dla wszystkich tutaj najważniejsze. Ta myszka, podobnie jak Lix, który waży zaledwie osiem gramów mniej od niej, jest naprawdę bardzo lekka. sześćdziesiąt siedem gram to ponad dwa razy mniej niż ma mój Daily Driver, czyli M X Master trójka od Logitecha, o połowę mniej od Razera DeathAdder czy SteelSeriesa Rival pięć i dokładnie tyle samo, ile waży Glorious Model O, tylko że tutaj mamy konstrukcję pełną i nie mamy charakterystycznego podziurkowania myszy. Myślę, że warto to podkreślić, szczególnie w pierwszych wrażeniach, że to nie jest zdecydowanie myszka dla fanów ciężkich gryzoni. Bardzo dobrze myślę, że natomiast spisze się ona we wszelkiego rodzaju F P S-ach, szczególnie dla osób, które chcą jak najbardziej zmniejszyć czułość swojej myszy, żeby robić większe ruchy ręką i przez to być dokładniejszym. Każdy ma swoje preferencje w tej kwestii, natomiast ta mysz przez niski do tego regulowany L O D oraz naprawdę spoko sensor, myślę, że do grania zakrawającego e-sportowe zdecydowanie będzie świetna. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, powiem szczerze, nie wygląda ta myszka zdecydowanie tanio i porównując do podobnych gryzoni w tym kształcie, to zdecydowanie czuć tutaj różnicę pomiędzy price pointem dziewięćdziesięciu, stu, stu dwudziestu złotych, a price pointem dwieście, w którym ta myszka prawdopodobnie będzie wychodzić. Jedyne, co mi się troszkę nie podoba, to brak ogumowania tutaj po bokach. Nie jest to jakieś super śliskie, fajnie, że ten materiał jest wytłoczony w taki sposób, jak wam mówiłem na początku. Natomiast jednak ja jestem przyzwyczajony, czy to w tej, czy to w tej myszce, do ogumowanych boków, które znacznie lepiej mi się przynajmniej chwyta. Cała konstrukcja jest generalnie bardzo dobrze ze sobą spasowana, praktycznie nie widać tutaj żadnych luzów, nie widać żadnych miejsc, w których to by jakoś źle wyglądało. Dobra widzowie, wracam do Was troszeczkę z przyszłości. Jedną rzecz muszę tutaj dodać, jeżeli chodzi o jakość wykonania, która mi nie przypadła do gustu. Jeżeli chodzi o kółko tej myszki, to czuć tutaj delikatny luz, jeżeli chodzi o jego montaż. Może ja po prostu otrzymałem taki model, ale no tutaj widzę, że ono wobluje na tak około pół milimetra maksymalnie. Nie jest to coś super zauważalnego, jeżeli waszą pracą przez osiem godzin dziennie nie jest scrollowanie Facebooka, to raczej tego nie zauważycie, ale wolę o tym wspomnieć, żeby mieć totalnie czyste sumienie. Kabelek mamy bardzo podobnie opleciony jak w Lix Plusie. Jest to taki oplot, który jest jakby osobny od kabelka i można go delikatnie sobie przesuwać. Jest on całkiem rozciągliwy, szczerze mówiąc nie potrafię stwierdzić, czy bardziej wolę taki oplot, czy taki na sztywno przyczepiony do wnętrza kabla. Natomiast zdecydowanie jest on bardzo gęsty i w porównaniu na przykład do tego Logitecha, no to tutaj widać różnicę gołym okiem i widać, że ten powinien wytrzymać przynajmniej troszkę dłużej.
No i moi drodzy, myślę, że prawda jest taka, że do Lix Plusa ta mysz może mieć kabel podobny, ale tutaj w zasadzie podobieństwa w designie się kończą, ponieważ ta mysz jest moim zdaniem wykonana znacznie bardziej elegancko. Ja szczerze mówiąc nie lubię tego trendu na podziurawione myszki i ten gryzoń wydaje mi się pasować do moich preferencji znacznie bardziej, chociaż ja też wolę cięższe myszki, to jednak wydaje mi się, że dla osób z odwrotnymi do mnie preferencjami ta myszka, szczególnie do gier typu F P S, będzie naprawdę na medal. Całość została okraszona również trójstrefowym podświetleniem L E D z jedną strefą tutaj na kółku, drugą na logo producenta i trzecią tutaj po całym tyle, która jest też oczywiście adresowalna i co bardzo mnie cieszy, S P C praktycznie z produktu na produkt poprawia swój soft, jeżeli chodzi o podświetlenie. Kiedyś on wyglądał naprawdę, można powiedzieć, podstawowo, tak troszkę obskurnie. Teraz natomiast prezentuje się moim zdaniem o niebo lepiej. Poza regulacją podświetlenia, lift-offu, o którym wspominałem wcześniej, oraz D P I, mamy tutaj też oczywiście możliwość przypisania dowolnie każdego z klawiszy, który się znajduje na tej myszce, a mamy tutaj dwa po boku, jeden na środku, dwa oczywiście główne oraz wciskane kółko i mamy też możliwość dowolnego w zasadzie tworzenia makro. W przeciwieństwie do Lix Plusa ta mysz nie ma nadrukowanego z przodu logo modelu, co mnie bardzo cieszy, bo moim zdaniem było to totalnie niepotrzebne w tamtym modelu i myślę, że w zasadzie byłoby to na tyle, jeżeli chodzi o design. Jest on moim zdaniem bardzo uniwersalny i będzie pasował zdecydowanie do wielu biurek, w przeciwieństwie do innych bardziej agresywnych myszek, które niektóre mogą pasować, niektóre nie. E, tutaj jest to produkt, wydaje mi się, skrojony pod dosyć szeroką rzeszę konsumentów i bardzo uniwersalny. Oczywiście symetryczny, przez co osoby leworęczne też mogą z niego korzystać. I szczerze bardzo nie lubię takich materiałów, ale oprócz braku tutaj ogumowania po bokach, to mało jest rzeczy, do których mogę się przyczepić. Jeżeli chodzi o to, co znajduje się w środku myszki, czyli sensor, przełączniki, absolutna ekstraklasa. Jakość wykonania również na bardzo dobrym poziomie. Generalnie myślę, że mogę polecić dla osób, które dużo grają w gry komputerowe, które potrzebują po prostu bardzo dokładnego trakowania movementu myszki, wszelkiego rodzaju F P S-y, może gatunek MOBA się też zaliczy. Myślę, że jeżeli dużo gracie w tego typu tytuły, to ta myszka zdecydowanie Wam się spodoba. No i myślę, że to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Pamiętajcie proszę tylko, że to są moje pierwsze wrażenia i nie jest to pełnoprawna recenzja, bo po prostu tę myszkę miałem w rękach i na biurku powiedzmy jakieś dwa tygodnie, także nie ma tutaj co mówić o pełnej recenzji. Natomiast z tego, co przez dwa tygodnie zdążyłem się do niej przyzwyczaić, to nie zauważam tutaj zbytnio większych wad. Tyle ode mnie na dziś, zapraszam Was do sprawdzenia dwóch innych recenzji na moim kanale. Tymczasem trzymajcie się ciepło, cześć!